Tyle Misiewicz i Janniger zarobili bez wykształcenia i doświadczenia. MON pokazało dane. Wirtualna Polska otrzymała od Ministerstwa Obrony Narodowej informacje na temat zarobków ówczesnych doradców Antoniego Macierewicza, Bartłomieja Misiewicza i Edmunda Jannigera. Choć młodzi i niedoświadczeni, zarabiali pieniądze, które robią wrażenie nawet dzisiaj, mimo że minimalna pensja wzrosła od czasu ich zatrudnienia o kilka tysięcy złotych. Antoni Macierewicz został ministrem obrony narodowej w listopadzie 2015 roku. Jeszcze w dniu zaprzysiężenia przez prezydenta Andrzeja Dudę w jego gabinecie politycznym pojawiło się dwóch młodych doradców, obaj bez wyższego wykształcenia i bez doświadczenia w dziedzinie obronności, 25-letni Bartłomiej Misiewicz i 20-letni Edmund Janniger. Wirtualna Polska skierowała do MON pytanie o szczegóły ich zatrudnienia. Padły konkretne kwoty. Bartłomiej Misiewicz, ile zarobił w MON? Bartłomiej Misiewicz był zatrudniony w MON w okresie od 16 listopada 2015 roku do 13 kwietnia 2017 roku na stanowiskach szef gabinetu politycznego ministra obrony narodowej oraz jako asystent polityczny w gabinecie politycznym ministra. Wyjaśniła Wirtualnej Polsce Beata Kozerawska, naczelniczka Wydziału Informacji Publicznej i Danych Publicznych z Centrum Operacyjnego Ministra Obrony Narodowej. Misiewicz pełnił też w tamtym okresie funkcję rzecznika prasowego. Jego miesięczne wynagrodzenie wynosiło 9273 zł i 68 groszy brutto do września 2016 roku i 12 001 zł i 24 grosze brutto od października 2016 roku. Dla kontekstu przypominamy, że minimalne wynagrodzenie w 2016 roku wynosiło 1850 zł. To jednak nie koniec, bowiem Misiewicz otrzymywał też dodatkowe nagrody. W 2015 roku w wysokości 10 tysięcy złotych, w 2016 roku w wysokości 26 tysięcy złotych, w 2017 roku w wysokości 7 tysięcy złotych. Nagrody przyznawał ówczesny minister obrony narodowej, przekazało MON. Łącznie doradca Macierewicza otrzymał więc 43 tysiące złotych. Razem z wynagrodzeniem w gabinecie politycznym resortu zarobił ponad 180 tysięcy złotych.
Przez krótki okres Bartłomiej Misiewicz zasiadał też w Radzie Nadzorczej Polskiej Grupy Zbrojeniowej, a przez 3 dni był pełnomocnikiem zarządu w PGZ. W 2017 roku Fakt podał, że młody współpracownik Macierewicza miał podczas imprez w jednym z białostockich klubów stawiać kolejki wszystkim w barze, podrywać studentki i oferować pracę w MON. Misiewicz ponoć podjeżdżał do klubu służbowym autem z ochroną, co zostało zdementowane przez rzecznika MON. Wirtualna Polska dowiedziała się, iż Misiewicz posiadał poświadczenia bezpieczeństwa w zakresie dostępu do informacji niejawnych krajowych, NATO, UE i ESA. W jego obronie zawsze stawał Macierewicz, jednak w kwietniu 2017 roku Bartłomiej Misiewicz został zawieszony w prawach członka PiS przez Jarosława Kaczyńskiego. Dzień później odszedł z partii i z Ministerstwa Obrony Narodowej. Edmund Janniger również był pupilem Macierewicza. Z kolei Edmund Janniger został doradcą ministra, kiedy miał 20 lat. Wcześniej był asystentem Macierewicza, a następnie wiceszefem jego biura poselskiego i sztabu wyborczego PiS w okręgu, z którego do Sejmu startował Antoni Macierewicz. Edmund Janniger był zatrudniony jako doradca w gabinecie politycznym ministra od 16 listopada 2015 roku do 30 listopada 2015 roku jako asystent polityczny podsekretarza stanu od 1 grudnia 2016 roku do 20 listopada 2017 roku oraz w okresie od 1 grudnia 2017 roku do 19 stycznia 2018 roku, przekazało Wirtualnej Polsce MON. Na stanowisku doradcy w gabinecie politycznym zarabiał 3850 zł i 39 groszy brutto, a jako asystent polityczny 3170 zł brutto. W sumie młody mężczyzna zarobił w resorcie około 45 tysięcy złotych. Janniger miał zajmować się między innymi organizacją wizyt zagranicznych naukowców światowej sławy. W 2017 roku ówczesna opozycja złożyła w Sejmie projekt ustawy, która miałaby zapobiegać zatrudnianiu osób bez odpowiedniego wykształcenia i doświadczenia na takich stanowiskach jak szef gabinetu politycznego. Projekt nazwano Lex Misiewicz. Ostatecznie dokument przepadł w Sejmie.